Witaj mój synu. Witamy na naszym kanale Blessing. Udostępnij tę wiadomość, ponieważ jest bardzo ważna. Zostaw lajka, aby pomóc. Wdzięczność. Bóg ma dziś dla ciebie słowo. Bóg mówi tak, drogi synu, mam dla ciebie wielki cel życia, a ja pracuję za kulisami nad twoją sytuacją. Nie zniechęcaj się, nie poddawaj się, uczynię cud w twoim życiu. Bóg mówi, że nie musisz walczyć o życie samotnie. Synu, miej trochę więcej wiary, ponieważ Bóg jest tu dla ciebie. On wie, kim jesteś, zna twoje mocne strony i wie, że możesz być trochę silniejszy, i jest z tobą. Nie bój się, wiem, że masz dużo na głowie. Dbasz o swoją rodzinę, zachowujesz spokój, zarządzasz finansami i rozwijasz swoją karierę. Ale pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg mówi, nie martw się, nie bój się, zwróć się do mnie, słyszę twoje modlitwy, mogę ci pomóc. Przyjdź do mnie ze wszystkimi swoimi problemami, bo mnie to obchodzi, jestem tutaj i słucham was wszystkich. Szukajcie mnie, szukajcie mojej woli, a wszystko dla was uczynię. Zabiorę cię we właściwe miejsce we właściwym czasie, sprawiedliwi wołają, a Pan ich wysłuchuje. Wybawia nas i uwalnia ich od wszelkich kłopotów. Bóg nigdy nie zostawia słabych samych. Nie będziesz walczył sam, Bóg mówi, mój synu, jestem z tobą, a On to zrobi to dlatego, że zawsze dotrzymuje obietnic. Wszystko w Biblii jest prawdą i wszystko, co On wam obiecał, spełni się. Amen. Napisz, wierzę słowom Pana. Mój synu, jeśli twierdzisz, że to słowo, jesteś dzisiaj błogosławiony za swoje życie. Proszę o przekazanie tej pilnej wiadomości dziesięć osobom. Zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał Przesłanie od Boga. Zostaw swoje amen w komentarzu. Bóg zapłać dziś i zawsze.